Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i ponownie w okolicznościach rozpoczynającego się weekendu witam Państwa w towarzystwie chmurnej i deszczowej pogody. I ponownie stwierdzić muszę, że zgodnie z prognozami pogoda ta utrzyma się przez cały weekend. Niezmiernie mi z tego powodu przykro, bowiem liczyłem na jakiś wczesnowiosenny spacer w słońcu. Tak wiem, mamy jeszcze luty, ale przecież już w przyszłym tygodniu zaczyna się miesiąc marzec, a w marcu jak w garcu. W przyszłym tygodniu zaczyna też obowiązywać nowa oferta Biedronki, z powodu której zaprosiłem Państwa dzisiaj na kanał Gazetki i Promocje. Co prawda znajdziecie ją w Biedronkach dopiero w poniedziałek, ale może przynajmniej zrekompensuje ona deszczowy i pochmurny weekend. Zapraszam więc do przejrzenia, ale i do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Mam nadzieję, że subskrypcja ta przysporzy Państwu wiele oszczędności i zadowolenia z zakupów, podczas których, kto wie, być może się spotkamy. Do zobaczenia zatem i udanego dnia.